Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Ale jest to film z nowej serii. Jakiś czas temu zapowiadałam Wam, że teraz będą powstawać nowe filmy, tak zwany top, czyli top 5 lub w zależności, jeżeli nie znajdę takiej ilości produktów, będzie to top 3. Będę chciała Wam pokazać najlepsze produkty, jakie stosowałam i które sprawdzają się u mnie najlepiej. Pierwszy odcinek premierowy będzie mówił o tym, co jest w dzisiejszych czasach nam najbardziej potrzebne i czego chyba używamy najczęściej w dobie koronawirusa, kiedy cały czas myjemy ręce, kiedy używamy rękawiczek, kiedy używamy płynów do dezynfekcji rąk, czyli kremy do rąk. I pokażę Wam moją ulubioną piątkę, która sprawdza się zawsze i którą serdecznie Wam polecam. Przejdźmy do filmu. Na samym początku filmu, jak zawsze, zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, żebyście mieli przypomnienia o najnowszych filmach, które, jak wiecie, pojawiają się co najmniej 2 razy w tygodniu. No i zapraszam Was serdecznie również na naszego Instagrama. I przechodząc do chyba najlepszego produktu, to słuchajcie, będzie to produkt z The Body Shopu, z tej serii Hemp, czyli są to kremy do rąk, w ogóle są to produkty, które w swoim składzie głównie mają konopię siewną. Niestety ten krem ma jedną wadę, a mianowicie cenę, ponieważ za 100 ml produktu musimy zapłacić około 49 zł 99 groszy. One rzadko są w promocji, ale słuchajcie, jest to świetny, nawilżający i taki zmiękczający krem do rąk, który właśnie w swoim składzie jest bardzo bogaty w olejki z konopi, które zawierają właśnie niezbędne, nienasycone kwasy tłuszczowe. Te produkty świetnie działają nie tylko na taką skórę wysuszoną, ale również sprawdzają się u osób z atopowym zapaleniem skóry. Bardzo fajnie nawilżają, tak odżywiają tą skórę, ona staje się taka mięciutka. Dodatkowo jest ona odporna na jakieś zmiany pogodowe, na częste używanie wody, czyli na chlor. Ja Wam bardzo, bardzo go polecam. Używa go mój mąż, jak widzicie, to już jest praktycznie puste opakowanie, bo teraz będzie kupował nowe, to jest chyba jego drugi czy trzeci już nawet. I właśnie to jest osoba, która ma atopowe zapalenie skóry i naprawdę jest bardzo, bardzo zadowolona, ponieważ ten krem świetnie nawilża. On pozostawia taką delikatną, tłustą warstwę, która się zaraz wchłania i naprawdę ręce są po niej świetnie odżywione. To by jest zdecydowane moje top 1. Ja osobiście tego produktu nie lubię ze względu na zapach, ale chyba jeżeli kupujemy już coś, co ma nam pomóc, to nie patrzymy bardzo na zapach, tak jakbyśmy kupowali leki. Nie smakują nam, więc nie będziemy używać. No tak to nie działa, ale ja Wam bardzo, bardzo serdecznie ten krem z The Body Shopu polecam.
Drugim produktem, który też Wam bardzo chcę polecić, jest to, słuchajcie, z tej marki BBO z Ewy Chodakowskiej. Jest to naturalny krem do rąk nawilżający z chia i z kwiatem japońskiej wiśni. W chwili obecnej w Rossmannie, jak wiecie, jest promocja na produkty, wiecie albo nie wiecie, to Wam mówię, na takie produkty z tej serii od Ewy Chodakowskiej minus 30%. Normalnie ten krem kosztuje około 13 zł, 13,50. I taki sam produkt, ale bodajże wtedy była seria bambusowa, pokazywała Wam Agata w jednym z ulubieńców, nie pamiętam już którego miesiąca, ale naprawdę ona bardzo lubi te kosmetyki. Ja również polubiłam się z tym kremem do rąk, ponieważ on bardzo fajnie nawilża, słuchajcie. Zawiera aż 99,3% składników pochodzenia naturalnego. Również substancje zapachowe są substancjami pochodzenia naturalnego, są to same ekstrakty roślinne. Nie mamy tutaj żadnych sztucznych składników. Dzięki tym ekstraktom z nasion chia oraz kwiatu japońskiej wiśni chroni przed działaniem wolnych rodników, nawilża i poprawia kondycję skóry. Dodatkowo, słuchajcie, on zawiera w swoim składzie sok z liści aloesu, który również łagodzi podrażnienia, nawilża i regeneruje skórę. I chciałam Wam jeszcze tutaj wspomnieć, że zawiera on odżywiające i wzmacniające dla skóry naturalne proteiny roślinne. Naprawdę ten krem, słuchajcie, nie dość, że pięknie pachnie. Aha, ważna sprawa. Ten krem jest wegański, oczywiście jest nietestowany na zwierzętach. No i do tego, jak wiecie, ta marka jest marką polską, a teraz wspieramy polskie marki. Uważam, że to jest naprawdę bardzo fajny produkt, który odżywia, nawilża. Ja teraz generalnie stawiam na nawilżenie, więc ten krem jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Kolejnym produktem polskiej marki jest oczywiście Topa z tej serii Urban Garden i to jest, słuchajcie, regenerujący krem opatrunek do rąk. Podobnie jak w tym poprzednim kremie, ten również polecała Wam Agata, tylko że to był nocny koncentrat do rąk. To było w ulubieńcach lutego, więc odsyłam Was do tego filmu. I słuchajcie, to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny krem do rąk, który jako jeden z niewielu ma taką pompkę, jak widzicie, więc jest bardzo wygodny do aplikacji, nie musicie nic wykręcać, wyciskać. Ja osobiście bardzo nie lubię takich kremów w tubkach takich, ponieważ potem bardzo ciężko jest to wycisnąć i się trzeba czasami omęczyć. I jak już nam coś wyjdzie, chcemy nałożyć, to gdzieś tam wtedy się puści, z reguły ten krem się chowa. Także tutaj mamy pompkę, więc to jest bardzo duże ułatwienie. Dodatkowo Ten krem w chwili obecnej jest w Rossmannie w promocji, bo on normalnie kosztuje niecałe 11 zł, teraz jest chyba coś koło 6,99, o ile się nie mylę, a nie chcę Was skłamać, ale coś koło 7 zł. Jest to, słuchajcie, świetny krem, który po pierwsze eliminuje suchość oraz szorstkość skóry. Łagodzi on podrażnienia. Dodatkowo on wpływa na takie ujędrnienie i odmłodzenie skóry naszej skóry rąk. Naprawdę świetnie on się sprawdza przy takim częstym myciu, kiedy macie właśnie kontakt z detergentami, z tym chlorem, który znajduje się w wodzie i naprawdę on właśnie przywraca dłoniom komfort, poprawia wygląd i kondycję skóry. Tutaj producent zapewnia, że on silnie wygładza oraz pozostawia miękką i przyjemną w dotyku skórę. Ja się z tym w zupełności, słuchajcie, zgadzam. Dodatkowo ten produkt świetnie po prostu pachnie. On ma tak niesamowity zapach. Ja jeszcze, powiem Wam szczerze, nie odkryłam, czym on pachnie, ale jest to dla mnie bardzo taki znajomy zapach, taki nie jest na pewno chemiczny, jest taki odświeżający, trochę kwiatowy. Naprawdę powiem Wam, że to jest świetny produkt, który bardzo Wam polecam. Tutaj jest informacja, że nie zawiera parabenów, sztucznych barwników, silikonów oraz oleju parafinowego. Naprawdę, słuchajcie, jest to świetny, świetny produkt. On też podobnie jak ten z The Body Shopu chroni przed czynnikami takimi negatywnymi ze środowiska naturalnego, chroni przed negatywnym działaniem klimatyzacji, ogrzewaniem. Wiecie, często w zimie właśnie jest taki problem, że mamy włączone ogrzewanie, więc ta cała skóra naszego ciała jest wysuszona. Teraz w lecie będzie znowu działała klimatyzacja, co wpływa negatywnie na naszą skórę. Cóż więcej, polecam. I kolejny, słuchajcie, produkt to jest też produkt polski. Jest to tym razem Ziaja. I pokazuję Wam akurat ten konkretny krem, trochę taką wtopę tutaj <laughs> robię, dlatego że jest to krem zimowy, z tej serii zimowej, jest to akurat karmelizowany migdał i to jest zimowy krem do rąk z filtrami UV, który ma działanie regenerujące. A pokazuję Wam go dlatego, że jeszcze nie doszedł do mnie krem, który sobie właśnie zamówiłam niedawno i jest to grapefruit z miętą i on też ma właśnie działanie nawilżające. A bardzo chciałam, żebyście zobaczyli żebyście mogli zobaczyć ten produkt Ziai, ponieważ ma pompkę. Jest to świetny krem, który możecie sobie postawić na przykład na szafce przy łóżku, czy nawet przy umywalce i po prostu po każdym umyciu rąk możecie sobie wycisnąć pompeczkę, wetrzeć i już macie sprawę załatwioną, nie musicie gdzieś odgrzebywać w czeluściach szuflad tych kremów. Generalnie wszystkie te kremy, bo jest z tej serii z pompką jeszcze krem z tamaryndowcem i zieloną pomarańczą, on jest akurat regenerujący. No ale ja mówię, ja sobie zamówiłam grejpfruta z miętą. Bardzo żałuję, że tutaj w sklepie Ziai, nie wiem jak jest stacjonarnie, bo ja szukałam na stronie internetowej, mają jeszcze tak z pompką głównie krem, nie kremy, tylko mydła do rąk.
Jest na przykład kokos, nie pamiętam z czym, ale też z moręgą bodajże. I naprawdę, no i jeszcze tam są inne właśnie zapachy, smaki chciałam powiedzieć. Tutaj macie w ogóle 200 ml produktu. One kosztują około 12 zł, bo teraz bodajże nawet na stronie Ziai jest promocja i one kosztują 9,99. I naprawdę ja Wam bardzo, bardzo serdecznie polecam, ponieważ one też są właśnie nawilżające, pozostawiają tą naszą skórę taką nawilżoną, wygładzoną, taką, nie wiem, czy też tak macie, że czasami ta skóra aż tak taka jest, taka, wiecie, szorstka, taka skrzypiąca i po prostu jak nałożycie trochę tego kremu, to ona od razu czujecie taką ulgę, takie wygładzenie, taki natychmiastowy taki zastrzyk nawilżenia. I ja zdecydowanie Wam go polecam, bo on właśnie ma fajne działanie, pozostawia tą naszą skórę nawilżoną, dodatkowo pozostawia taki delikatny, subtelny zapach. No już tej serii zimowej raczej nie dostaniecie, no może gdzieś na wyprzedażach jeszcze się trafi, ale ja zachęcam Was serdecznie na przykład do tego zapachu grapefruit z miętą, bo podobno pachnie rewelacyjnie. Jako ostatni chcę Wam pokazać po prostu, tak Wam pokażę, klasyk klasyków. Słuchajcie, krem Nivea, czyli najpopularniejszy krem na całym świecie, który możecie dostać już od 2,50, bo <laughs> naprawdę widziałam już ten krem od mniej więcej 2 zł. Jest to krem, który stosuje się na wszystko, zawsze, w nieograniczonych po prostu ilościach. On naprawdę świetnie nawilża, bo zawiera w swoim składzie eucerin, czyli taki produkt, składnik, który właśnie chroni i odżywia skórę i dzięki czemu ona staje się taka gładka i zadbana. Ja jak miałam problem z kącikiem, który, jak wiecie, przewijał się u mnie przez chyba 2 miesiące, on się wyleczył dopiero w momencie, kiedy zaczęłam nakładać bardzo duże ilości kremu Nivea. Ja go stosuję na suche ręce i od razu są nawilżone, często na stopy. Bardzo wiele osób stosuje go po prostu jako zwykły krem do twarzy, słuchajcie. Moja mama miała taki etap właśnie w swoim życiu, nawet całkiem niedawno, że zaczęła stosować jako krem tylko zwykły właśnie krem Nivea. Co prawda, no wiecie, to jest krem, po prostu krem nawilżający, krem ochronny, który stosuje się już tuż od urodzenia, tak naprawdę można go dawać dzieciom, znaczy stosować na dzieciach, ale niestety nie ma żadnych właściwości tutaj od takich przeciwstarzeniowych, więc no tutaj sobie trochę akurat zaszkodziła używając tego kremu. No ale jak wiecie, od lat ten krem był stosowany, nie wiem ile lat on już w ogóle istnieje na rynku. Nie jest to, wiadomo, polska marka, ale naprawdę jest to krem, który znajdziecie wszędzie. Mogą być tak jak ta w metalowej puszeczce, są zakręcane w plastikowych. Ja Wam go serdecznie polecam, no bo mówię, to jest klasyk klasyków za śmieszną cenę. Naprawdę też nawilża, też się ładnie wchłania, bardzo delikatnie pachnie, macie zwykły tutaj biały produkt, który jest mega wydajny.
Słuchajcie, Nivea. Nivea po prostu sprawdza się zawsze, wszędzie i dla każdego. I tym produktem, tym klasykiem, słuchajcie, kończymy pierwszy odcinek z nowej serii Top. Nie wiem, co będzie w następnym odcinku. Mam pewny już pomysł, ale jeszcze Wam nie zdradzę, ponieważ muszę to wszystko dopracować. Na chwilę obecną chciałam Wam bardzo podziękować za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to klikajcie łapkę w górę. Pozostawiajcie komentarze też, jakie są Wasze na przykład ulubione kremy do rąk, czy może trafiłam i wśród tej piątki jest właśnie ten, który Wy również bardzo lubicie. I może macie jakiś inny, no to też właśnie piszcie koniecznie. Wiecie, że ja lubię korzystać z Waszych porad i testować te produkty, które Wy polecacie i bardzo często one mi się świetnie sprawdzają. Dlatego też piszcie koniecznie. Mam nadzieję, że takie filmy, taka forma filmów również Wam się przyda i się spodoba. Także to też możecie pisać w komentarzach. W ogóle może byście chcieli poznać jako jakiś top 3 bądź top 5 produktów, jakichś konkretnych, więc powiedzcie, czy może jakieś rozświetlacze, może jakieś bronzery. Piszcie koniecznie, ja też wtedy chętnie nagram taki film dla Was. No i już się z Wami żegnając, zachęcam ponownie do subskrybowania naszego kanału, klikania dzwoneczka. Wpadajcie koniecznie na Instagrama i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!